Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Jesteśmy właśnie w trakcie jazdy autem po montażu instalacji gazowej. Auto już jest wyregulowane. Teraz odbywamy jazdę testową i aby pokazać Państwu, jak to auto przyspiesza i jak się zachowuje na gazie. W dniu dzisiejszym jest to Jeep Grand Cherokee z dwa tysiące siedemnastego roku. Auto zostało wyposażone w potężny silnik V osiem o pojemności pięć i siedem dziesiątych litra. Jak wiemy, Amerykanie lubują się w takich konstrukcjach, dlatego taki silnik w Jeepach jest na porządku dziennym. Tutaj mamy do dyspozycji trzysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. No i to wszystko, co zostało wymienione, to są same plusy. No jeszcze z plusów to jest to, że auto jest mega wygodne, zapewnia świetną widoczność, no i oczywiście poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli mówiąc o minusach, no to na pewno spalanie. No tutaj szesnaście litrów benzyny na sto kilometrów to uznajemy za, można powiedzieć, minimum. Co czyni koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie około sześćset czterdzieści do sześciuset sześćdziesięciu złotych. Oczywiście mówimy minimum, jeżeli chcemy tym autem się pobawić, powykorzystywać jego możliwości, oczywiście te spalanie będzie dużo większe. Jeżeli chodzi o gaz, no to licząc nawet, że auto nam spali osiemnaście litrów gazu, też takie można powiedzieć minimum, jeździmy o ponad połowę taniej i koszt przejechania tysiąca kilometrów będzie to około trzysta złotych, czyli jak łatwo możemy odliczyć, ponad połowę taniej jeździmy, nie tracąc komfortu i przyjemności użytkowania. To wszystko dzięki instalacji gazowej B R C Sequent Plug and Drive, objętej dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów, zamontowaną oczywiście w Energy Gaz Polska. Jeżeli chodzi o zbiornik w tym aucie, mamy tutaj zbiornik o pojemności osiemdziesięciu siedmiu litrów brutto. Pozwoli on na przejechanie przy spokojnej jeździe w trasie około czterystu kilometrów. Wynik naprawdę bardzo ładny, no i godny. E, pomimo tego, że auto ma dosyć duże spalanie, dosyć duże gabaryty, no to nawet dystanse możemy pokonywać dosyć słuszne. Za chwileczkę postaramy się Państwu pokazać przyspieszenie tego auta, oczywiście przyspieszenie na gazie. Eee, zobaczymy, co to cacko potrafi.
Jak mogliśmy zobaczyć, auto bardzo sprawnie przyspiesza, tutaj nie czuć żadnych e, różnic względem jazdy na benzynie. Na benzynie też to testowaliśmy, także e, myślę, że dla upartego ze stoperem może by coś znalazł, może nie. E, na pewno, na pewno instalacja gazowa nie zabiera komfortu e, jazdy, komfortu przyś-, bezpiecznego przyspieszania tym autem, także e, tutaj można powiedzieć, inwestycja właściciela pojazdu była strzałem w dziesiątkę, gdyż od dzisiaj, jak odbierze tylko auto, przestanie bezsensownie wydawać pieniążki na benzynę. E, można będzie je przeznaczyć oczywiście, jak się cała sytuacja wirusowa uspokoi, na jakieś zupełnie przyjemniejsze rzeczy. E, co możemy więcej powiedzieć? Jeżeli chodzi o silniki amerykańskie, czy to będą silniki V osiem, e, czy to silniki V sześć, czy jak się zdarzały silniki V dziesięć, nawet V dwanaście, e, silniki amerykańskie jak najbardziej nadają się e, do gazu. Nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań pod warunkiem dostępności instalacji do danego silnika. To czy to będzie wtrysk bezpośredni, czy pośredni, jak najbardziej z instalacjami gazowymi auta e, współpracują. Amerykanie, jak wiemy, m, tworzyli auta bazowo te silniki w momencie, kiedy mieli bardzo dużo e, niedrogiego paliwa, mogli sobie na to pozwolić. Silniki również były wykonane w takiej te- technologii, aby nie były za bardzo e, wyżełowane, także to wszystko, co jest w silniku, elementy, zawory, korbowody, tłoki, głowice, wszystko jest z grubego metalu. Tam w danym czasie nie szukano e, oszczędności, jeżeli chodzi o użycie materiałów, także to naprawdę znosi i kiepskiej jakości paliwo, znosi gaz bez najmniejszego uszczerbku. E, Także zapraszamy Państwa serdecznie na montaż i serwis instalacji gazowych dla Energy Gaz Polska, jak również do subskrybowania i lajkowania naszego kanału na YouTubie. Znajdziecie tam Państwo bardzo dużo ciekawostek, filmy z jazd testowych, prezentacji instalacji gazowych, już konkretnie w zamontowanych autach, jak również, tak jak wspomniałem, dużo ciekawostek na temat, na temat serwisu instalacji, dlaczego warto wymieniać filtry, jak to się odbywa, jeżeli chodzi o zapis na montaż, no i przede wszystkim różne niecodzienne auta. Dziękujemy.